Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie, proszę Państwa, jesteśmy na ultramaratonie, na skarżyskim ultramaratonie na 50 km. Witam Was bardzo serdecznie, Podróżnik iti. Dzisiaj mamy przepiękną trasę z Mazowsza, z Szydłowca. Jesteśmy pod zamkiem w Szydłowcu i musimy dojść do Skarżyska. Mamy 50 km do zrobienia przez takie miejscowości jak Majdów, Mroczków, a także Rejów, chociaż w samym Rejowie tak naprawdę kończymy, bo to jest jedna z dzielnic. O tym jeszcze będę opowiadał. Jesteśmy w miejscowości, która powstała około XII wieku, choć pierwsze wzmianki to 1401 rok. To wtedy dwaj bracia, Sławko i Jakub z rodziny Odrowążów przyjęli nazwisko Szydłowieccy. To w tamtym czasie również został uposażony kościół, który jeszcze zobaczymy. W 1427 roku Szydłowiec otrzymuje prawa miejskie. W XVI wieku następuje największy rozkwit miasta. To wtedy ten ziemie należą do Mikołaja Szydłowieckiego. On między innymi rozbudowuje ten piękny zamek gotycki na rezydencję renesansową, a także funduje trzy ołtarze w kościele, który jeszcze zobaczymy. Najważniejszym zabytkiem Szydłowca jest zamek, który został wybudowany w stylu gotyckim w latach 1470-1480. Przebudowany w latach 1515-1526 na renesansową rezydencję oraz w latach 1619-29 w stylu barokowym. Zaraz po zamku najważniejszym zabytkiem jest kościół farny pod wezwaniem świętego Zygmunta Króla, wybudowany w latach 1493-1520 w stylu gotyckim i jednonawowy. Mamy też w Szydłowcu późnorenesansowy ratusz wybudowany w latach 1602-1629. Ostatnim zabytkiem jest dom pod dębem, klasycystyczny, wybudowany w 1819 roku z piaskowca szydłowieckiego. Po naszej prawej stronie mijamy górę Trzech Krzyży, 226 metrów nad poziomem morza.
Proszę Państwa, Szydłowiec zostawiamy za sobą, wchodzimy w las, a potem będzie Wola Korzeniowa. Jak dotarłeś do tego miejsca wraz ze mną, zostaw łapkę w górę i daj suba, bo większość z Was, która mnie ogląda, nie subskrybuje mojego kanału. Lecimy po 5000 subów. Au! Wchodzimy, proszę Państwa, do naszej pierwszej miejscowości za Szydłowcem. Wola Korzeniowa albo też Wola Szydłowiecka. Osadnicy z Szydłowa, którzy zakładali Szydłowiec, również Wolę Szydłowiecką, gdzie w okolicach wydobywano piaskowiec szydłowiecki, z którego budowano wiele domów i innych budowli w okolicach. Musieli gdzieś mieszkać, więc założono właśnie Wolę Szydłowiecką. Chociaż pierwszy raz wzmiankowana jest w XV wieku, a potem nazwa z Woli Szydłowieckiej przeistoczyła się na Wolę Korzeniową. Około, proszę Państwa, 100 metrów od punktu kontrolnego znajduje się cmentarz partyzantów, założony w 1943, a poświęcony w 1944 roku. Mamy tutaj pochowanych żołnierzy z dwóch oddziałów: Jana Ponurego Piwnika oraz Antoniego Szarego Hedy. Proszę Państwa, długa prosta, drogi pożarowe już za nami. Teraz idziemy na południe. Za chwilę odbijemy drogowskazem na miejscowość Łazy, a potem z Łaz pójdziemy do Majdowa. Po naszej prawej stronie, zresztą widzicie tutaj czerwoną tablicę, rezerwat przyrody Majdów Cisowy, założony w 1953 roku o powierzchni 7,72 hektara, chroni cisa, polskiego cisa.
Łazy, proszę Państwa, zostawiamy za sobą. Mamy jakiś kilometr do zrobienia do Majdowa i tam ma na nas czekać support. Proszę Państwa, doszliśmy do miejscowości Majdów. Była krótka przerwa z supportem. Kawałeczek tym Majdowem przejdziemy, skręcimy w prawo, znowu wyjdziemy z województwa mazowieckiego, wejdziemy w województwo świętokrzyskie, bo to jest super piechur świętokrzyski, więc mazowieckie musi być tylko odrobinkę, odrobinkę. Majdów został założony w XIX wieku jako osada leśna. Proszę Państwa, szlak niebieski, którym przemierzaliśmy jakiś kawałek od Majdowa, skręca sobie w prawo w stronę Kuźniak. My dalej idziemy szlakiem czarnym w stronę miejscowości Mroczków. Natomiast po naszej prawej stronie mijamy rezerwat przyrody Ciechostowice, który założony został w 1953 roku o powierzchni około 7 hektarów. Chroni miejscowe występowanie modrzewia polskiego. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.